Szanowne koleżanki, szanowni koledzy. Serdecznie zapraszamy na dwudziesty dziewiąty Zjazd Polskiego Towarzystwa Chirurgii Onkologicznej. W tym roku odbędzie się on we Wrocławiu, jednym z najbardziej europejskich miast Polski. Temat niezmiernie istotny. Nowoczesne leczenie nowotworów. Jeden kierunek, różne metody.
Na uczestników tegorocznego zjazdu czeka niezmiernie bogaty program naukowy. Program będzie poświęcony skojarzonemu leczeniu nowotworów, oczywiście z największą rolą chirurgii. Zapewnimy i zapewniamy, że ilość wykładowców będzie satysfakcjonująca, a ich jakość niebywała. Zapraszamy do udziału w naszym zjeździe.
Aspekt praktyczny przekazywanej wiedzy jest dla nas niezwykle istotny, stąd też planujemy przeprowadzenie wielu warsztatów i spotkań. Zachęcamy również do czynnego udziału w zjeździe. Prosimy pamiętać o przesyłaniu swoich prac na sesje ustne i plakatowe.
Serdecznie zapraszamy i do zobaczenia we Wrocławiu.